Witajcie wiosennie. Przez chwilę był zastój na kanale Era Wodnika i ukazały się dwie audycje. Świat nigdy dotąd nie doświadczał takiego poziomu energii. Kochani, korytarz zaćmień wielokrotnie przyspieszył i wzmocnił energię wszystkiego, co się dzieje, prowadząc świat do energetycznego szczytu 8 kwietnia. Zaćmienia zawsze niosą nieodwracalne zmiany i wielu ludziom nie będzie łatwo przetrwać ten czas. W korytarzu zaćmień umysł jest zaćmiony. Wydarzenia płyną tam, dokąd zmierzały, ale teraz dzieje się to w przyspieszonym tempie i bez naszej kontroli. Wielu z nas już poczuło ten bardzo energetyczny, mocny okres i zobaczyli rezultaty we wiadomościach. Czasy zaćmień są testem na to, jak przestrzegane są prawa karmy. Dlatego wszystkie wydarzenia, które mają miejsce podczas korytarza zaćmień, nie są przypadkowe. Negatywne wydarzenia są, jak to zwykle bywa, odpracowaniem za przeszłe czyny. Naruszenie prawa karmy może popchnąć wydarzenia. To, jak mocne będzie to popchnięcie, będzie zależeć od karmy jako całości. Nasze postępki w tym czasie będą wracały odpłacone podwójnie i w bardzo krótkim czasie. Jakikolwiek negatywny przejaw w tym okresie powoduje podwojenie karmicznej szkody, bez względu na to, czy będą to ludzie, czy też finanse. W tym okresie wszechświat odcina wszystko, co niepotrzebne i nawet to, co dziś wydaje wam się stratą, w przyszłości pomoże wam w rozwoju. Zwracajcie baczną uwagę na wszystko, co się dzieje w tym okresie. W korytarzu zaćmień nie wydarza się nic przypadkowego, jest tylko przyczyna i skutek. Każde wydarzenie podpowiada, co zostało zrobione dobrze, a co nie. Jeśli potraktujemy los świata jako całość, to wydarzą się trudne wydarzenia światowe i końca tego jeszcze nie widać. Jednak wiele zależy od nas samych. Musimy zdecydowanie być dobrej myśli i nie tracić wiary. Przez długi czas nie będzie łatwo, ale musimy przejść przez to wszystko i ostatecznie wszystko będzie dobrze. Błogosławieństw wam wszystkim.